Zacznę od krótkiej historii. Pewien król miał, miał syna i jak to zwykle bywa, królowie mają wielu synów i, i ten syn był jednym z nich. I, i ten syn postanowił w pewnym momencie zrzucić z tronu swojego ojca. Ktoś tak bliski jak, jak syn zapragnął władzy ojca, który, który po prostu, którą posiadał, i postanowił podstępem przejąć tron własnego ojca. Najpierw postanowił zdobyć przychylność ludzi, ludu, który, którym ten król rządził, jego ojciec, i później, oszukując swojego ojca, za jego plecami, wyjeżdżając do pewnego innego miasta, ogłosił się królem. I po tym, jak już wszystko wyszło na jaw, zebrał armię i razem z tą swoją armią chciał zabić własnego ojca, prawowitego króla. Czasami w naszym życiu, tak jak w tej historii, wróg stoi u bram naszego życia i czasami wróg ten jest jawny i oczywisty, a czasami nie jesteśmy świadomi niebezpieczeństwa w naszym życiu i, i czyjejś wrogości wobec nas samych. I czasami naszym wrogiem są obcy nam ludzie, a, a czasami, i to dużo bardziej boli, są to nasi bliscy. Ludzie, od których spodziewalibyśmy się bardziej troski, miłości, a nie ataku i wrogości. I być może dzisiaj słuchasz tych słów i, i znajdujesz się w konflikcie i wiesz doskonale, o czym mówię. I, i słysząc o, o wrogu, ty, tobie już się pojawiają pewne, pewne twarze w twojej głowie. A, a być może, być może właśnie myślisz o, o tych wrogach, jest to nawet ktoś, może ktoś z, z twojej pracy, a może z twojej szkoły, i, a może nawet ktoś z twojej rodziny. I ten temat jest tobie dzisiaj bardzo bliski. A być może myślisz o swoim życiu i nie doświadczasz wrogości innych ludzi. Być może to dopiero przed tobą, a, a być może ten wróg jeszcze się nie objawił i nie masz tej świadomości. Yy, może rozczaruję niektórych z was i chyba też trochę siebie, bo Jezus, czytając Boże Słowo, wręcz obiecuje nam posiadanie wrogów w naszym życiu. I mówi o, o ludziach, którzy będą do nas wrogo nastawieni ze względu na to, kim jesteśmy, w jakiego Boga będziemy wierzyć, jakie wartości będziemy reprezentować. I, i mówię też do siebie, bo, bo dzisiaj rozglądam się dookoła i nie do końca y, widzę tych wrogów w moim życiu i, i mówię też do, sie, do siebie też przede wszystkim. I jeżeli dzisiaj nie, nie masz tych wrogów w swoim życiu, nie masz ludzi, którzy są wrogo do siebie nastawieni, być może powinniśmy zacząć żyć inaczej. Być może nie do końca żyjemy tak, jak Bóg tego od nas oczekuje. Albo po prostu musimy być cierpliwi. <laughs> To tak słowem wstępu. I historia, którą opisałem na początku, jest to historia prawdziwa, historia, która miała miejsce w Izraelu. I król, o którym mówiłem, był to król Dawid, a, a jego syn miał na imię Absalom.
Może słyszeliście tę historię, może nie. I dzisiaj nie skupimy się bezpośrednio na tej historii, ale jednak chciałbym, abyśmy wspólnie zastanowili się nad psalmem, jednym z psalmów, i który prawdopodobnie, większość biblistów tak uważa, który prawdopodobnie został właśnie napisany przez króla Dawida. I odnoszą, i prawdopodobnie król Dawid, pisząc ten psalm, odnosi się do tej sytuacji ze swoim synem Absalomem. Jest to psalm sześćdziesiąty drugi. Psalm sześćdziesiąty drugi mówi tak. Przewodnikowi chóru według Jedutana, psalm Dawidowy. Jedynie w Bogu jest uciszenie duszy mojej. Od Niego jest zbawienie moje. Tylko On jest opoką moją i zbawieniem moim, twierdzą moją, przeto się nie zachwieję. Dopókiż wy wszyscy napadać będziecie na człowieka, by go rozbić, jakby był ścianą pochyłą, zwalonym murem. Zaiste. Zamyślają go strącić z wysoka. Lubują się w kłamstwie, ustami swymi błogosławią, ale w sercu swym złorzeczą. Sela. Jedynie w Bogu jest uciszenie duszy mojej, bo w Nim pokładam nadzieję moją. Tylko On jest opoką moją i zbawieniem moim, twierdzą moją. Przeto się nie zachwieję. W Bogu zbawienie moje i chwała moja. Skała mocy mojej, ucieczka moja jest w Bogu. Ufaj Mu, narodzie, w każdym czasie. Wylewajcie przed Nim serca wasze. Bóg jest ucieczką naszą. Sela. Tylko tchnieniem są synowie ludzcy, synowie mężów zaś zawodni. Na wadze podnoszą się w górę, wszyscy oni lżejsi są niż tchnienie. Nie ufajcie wyzyskowi, ani nie pokładajcie w grabieży daremnie nadziei. Gdy bogactwo się mnoży, nie lgnijcie do niego sercem. Jeden raz przemówił Bóg, a dwa razy to usłyszałem, że moc należy do Boga i że u Ciebie, Panie, jest łaska, bo Ty odpłacasz każdemu według uczynków Jego. Przepiękny psalm. I na początku psalmista rozpoczyna ten, ten, ten utwór od takiego kluczowego stwierdzenia, od prawdy, która w tak stresującej i pełnej bólu dla niego sytuacji jest dla niego najważniejsza, jest dla niego fundamentem. I on mówi, że tylko w Bogu, tylko w Bogu, nie w niczym innym, w nikim innym, tylko w Nim jest uciszenie jego duszy.
Że tylko Bóg jest dla niego opoką, zbawieniem, czyli tym ratunkiem w sytuacji, w której jest. I opoka to jest ciekawe słowo. Innymi słowy, ta opoka oznacza, że coś, co pozwala komuś przetrwać. I, i psalmista tutaj pisze, że to Bóg jest tym, który pozwala mu przetrwać w tej sytuacji. I dalej pisze, że, że tylko właśnie dzięki Niemu może przetrwać. I nazywa Boga swoją twierdzą, twierdzą, bezpiecznym miejscem w chwili ataku. Określa Boga jako twierdza, że jest to miejsce, w którym może się schronić w chwili ataku. Następnie autor, i prawdopodobnie możemy założyć, że właśnie Dawid, opisuje wrogość człowieka, tego, kto, kto jest wrogi wobec niego, tego, opisuje tego wroga. I, i opisuje jego chęć zniszczenia jego życia i, i też, y, też podkreśla zakłamanie ludzi, zakłamanie tego wroga. I że tam czytamy, że, że są to ludzie, którzy na pozór mu błogosławią, ale tak naprawdę mu złorzeczą i go chcą strącić z tronu. I że jest to prawdopodobnie właśnie nawiązanie do Absaloma i do tych ludzi, którzy chcieli pozbawić Dawida korony. I po opisie tych ludzi autor ponownie odnosi się do, do właśnie do prawdy. Tak jakby to był pewnego rodzaju, może nie refren, może refren, możemy tak to określić, że zaczyna od tej prawdy, od tego fundamentu, że jedynie w Bogu jest uciszenie jego duszy. Później opisuje tych ludzi, tego wroga i następnie znowu, tak jakby chciał przypomnieć, że w obliczu tego wroga kim jest Bóg. I mówi tak, że, że właśnie pisze o tym, że, że to Bóg jest źródłem tego pokoju, tego uciszenia dla jego pełnej niepokoju duszy. I że jest tak, bo właśnie, to, bo właśnie on decyduje się w Bogu po, położyć swoją nadzieję. Że to Bóg jest źródłem nadziei w jego życiu, w tej trudnej sytuacji. I że tylko w Nim szuka tej nadziei. I ponownie nazywa Boga tą opieką, opoką i tą twierdzą, dodając właśnie, że Bóg jest jego zbawieniem, ratunkiem i że, że też chwałą, że, że to w Bogu tylko On może się chlubić. Że tylko, tak jakby mówił, że tylko, tylko to, co Bóg o mnie powie, ma dla mnie znaczenie. Tylko to, co Bóg mówi, będzie świadczyło o mojej wartości, o moim życiu. Bo to Bóg jest źródłem mojej chwały. Nie to, co inni powiedzą, nie to, że jestem królem, ale to, co Bóg powie, że to Bóg jest źródłem Jego chwały. I dodatkowo pisze, podkreśla, że Bóg jest źródłem też mocy w jego życiu i że jest jego ucieczką. I następnie yy, myślę, że większość z nas właśnie najbardziej kojarzy te słowa w tym psalmie. I ten y, autor tego psalmu jakby przestaje się zwracać do siebie, ale tak jak jakby zaczynał się zwracać do innych ludzi i tak jakby chciał ich zachęcić. Jest to pewnego rodzaju takie nawołanie. I jeżeli założymy, że właśnie Dawid napisał ten psalm, to Dawid jako król zwraca się do całego narodu i mówi: ufaj mu narodzie.
I dodaje, w każdym czasie. Nie czasami, nie kiedy jest źle, nie kiedy jest dobrze, ale mówi, ufaj mu narodzie w każdym czasie. I dalej zachęca ten naród do tego, aby wylewali swoje serca przed Bogiem. Bo Bóg jest ucieczką w tych trudnych chwilach. Zachęca ich do oddania Bogu tych wszystkich rzeczy, które, które są źródłem niepokoju, tego hałasu w ich życiu. I w tym dziesiątym wersecie yy, psalmista opisuje nicość i ulotność człowieka i jego życia. I, i podkreśla też taką zawodność drugiego człowieka, jak czytaliśmy. I aby pomóc lepiej nam chyba odbiorcom zrozumieć tą nicość i tą ulotność, używa pewnego rodzaju obrazu, bardzo wymownego obrazu. Wyobraźmy sobie wagę, bardzo dużą wagę będziemy potrzebowali, ale wyobraźmy sobie wagę i na jednej szali czytamy, że jest położone tchnienie. Nie wiem, ile tchnienie waży, ale załóżmy, że będzie to, że piórko symbolizuje to tchnienie, dobrze? I na jednej szali tej wagi znajduje się to piórko, jeszcze nie, położymy za chwilę, dobrze? Bo jest, jest to piórko, ok? Wyobraźmy sobie, że tutaj jest tchnienie i na drugiej szali czytamy, że ten psalmista kładzie życie synów ludzkich. I jeżeli byśmy <laughs> bardzo dosłownie potraktowali, to weźmy wszystkich synów na tym świecie, pewnie kilka miliardów, ale bardzo dużą grupę ludzi sobie wyobraźmy, ok? I, I teraz mamy tą bardzo dużą grupę ludzi i mamy też to piórko i nagle na tej bardzo dużej wadze kładziemy ich jednocześnie. I co się dzieje? Ta grupa ludzi idzie do góry, bo to, życie, to te ludzkie życie jest tak ulotne i, i ta nicość tego ludzkiego życia jest tak ogromna, że to tchnienie więcej znaczy. Psalmista, rysując ten obraz, pokazuje nam właśnie ulotność i zawodność ludzkiego życia. I następnie w kolejnych wersetach autor odradza nam pokładanie, odradza, przepraszam, odbiorcom pokładanie nadziei, ufności i czytamy tam o wyzysku i, i też kradzieży. Radzi, aby ludzie nie przywiązywali się do bogactwa. I na początku byłem zaskoczony, jakby, bo tutaj mówimy o wrogu, prawda? O tym, że, że Bóg jest uciszeniem tej duszy i nagle taka rada o tym, żeby nie pokładać ufności w wyzysku, kradzieży i żeby nie przywiązywać się do bogactwa. Troszkę zaskakujący, prawda? Że tak jakby nie pasuje do całego, całego psalmu ten, ten opis dotyczący tego bogactwa. Jednak przyglądając się temu fragmentowi, zauważyć można tutaj pewnego rodzaju kontrast. I kontrast pomiędzy właśnie zaufaniem Bogu kontra zaufaniem ludziom i bogactwu. Tak jakby psalmista właśnie rysował mocny kontrast, że Bogu warto ufać, człowiekowi i bogactwu nie warto ufać. Że tylko w Bogu możemy pokładać naszą nadzieję. Tylko On może być skałą w naszym życiu. Człowiek jest zawodny, bogactwa są ulotne.
Są nic nie warte. To ludzkie życie jest bardzo ulotne. Bóg jest wieczny, Bóg jest godny zaufania. I na koniec tego psalmu psalmista podkreśla, że moc należy do Boga, że u Niego jest łaska i ta niekończąca się miłość. Moc, łaska i miłość. Wrócimy do tego. I na koniec pisze, że sprawiedliwość, że według której odpłaci On każdemu człowiekowi. Omówiliśmy sobie pokrótce ten psalm, może trochę szczegółowo, ale wa- ważne jest, żebyśmy dobrze też zrozumieli to przesłanie. I w pierwszej części widzimy, że psalmista mówi o tym, że zaufanie Bogu jest fundamentem. W drugiej części jakby buduje ten kontrast, że nie można ufać Bogu, że to Bóg jest godny zaufania, człowiek nie. I że też dalej pisze, że Bóg jest godny zaufania, a bogactwo nie, bo ze względu na nicość, ale też ulotność tego bogactwa. I widzimy, że patrząc na ten psalm, autor zachęca Izraelitów, aby w obliczu właśnie zagrożenia tego wroga i szukali uciszenia właśnie w Bogu. I, bo to On jest tym, któremu można ufać. I też zachęca, żeby wylewali przed Nim swoje serca, szukając z Nim właśnie ucieczki. I też podkreśla tą nicość i ulotność ludzkiego życia i bogactw, które czasami wydają się alternatywą, kiedy kiedy nasza dusza nie jest spokojna. I na koniec psalmista zapewnia właśnie Izraelitów, odbiorców pierwotnych tego psalmu, że to Bóg ma moc i że to Bóg was kocha. Ale co więcej, Bóg też jest tym sprawiedliwym. Nie musicie szukać sprawiedliwości sami, bo to On jest tym, który, który jest sprawiedliwym Bogiem. I to, czy jak czytamy, On odda każdemu według uczynków. Jednak co ten psalm oznacza dzisiaj dla mnie i dla ciebie? Jaka prawda płynie z niego dzisiaj dla nas, kiedy myślimy też o wrogach w naszym życiu? Kiedy myślisz o, o wrogiej osobie, jeżeli taką masz w swoim życiu, kiedy myślisz o, o potencjalnym wrogu w twoim życiu, jakie zauważasz w sobie emocje? Albo jakie działania podejmujesz, kiedy, kiedy pojawia się wróg w twoim życiu? Jakie wywołuje on w tobie emocje, ale też jakie działania podejmujesz? Dawid w tym psalmie zachęca nas do, w tych wszystkich sytuacjach do szukania pokoju, uspokojenia naszego niepokojnego serca, pełnego niepokoju serca. Zachęca nas do uciszenia duszy naszej w Bogu i świadomości tego, kim On jest.
Świadomości tego, że to do Niego należy moc. Tak jak, czyta, tak jak pastor czytał ten psalm, jak wielkich rzeczy Bóg dokonał i też wierzę, że dalej dokonuje w naszym życiu. Jak potężnym On jest Bogiem. I Bóg mówi o sobie, że On, że do Niego należy ta moc. I dalej, że to On jest kochającym Bogiem i że On nie zostawi ludzi, których kocha. Dzięki świadomości tego, jaki jest Bóg, możemy naprawdę doświadczyć tego pokoju w naszym życiu. Wiedząc, że w obliczu największego hałasu to On jest źródłem ciszy w naszym życiu. Dalej w tym psalmie Dawid przestrzega nas do, przed pokładaniem zaufania w innym człowieku, ale też przed pokładaniem nadziei w, po prostu w bogactwie. I w dzisiejszych czasach, jak się rozejrzymy, i w dzisiejszych pełnych niepokoju czasach, gdzie, gdzie tak naprawdę ten potencjalny wróg, być może wielu wam do głowy przyszedł właśnie ten wróg, który być może za jakiś czas się okaże wrogiem naszym. I dzisiaj bardzo wielu ludzi szuka właśnie uciszenia duszy w posiadaniu. W obliczu wojny z Rosją, nie wiem czy wiecie, wielu Polaków dzisiaj, być może wy sami, i nie mówię, że to jest coś złego, okej? Poczekajcie. Ale wielu ludzi szuka dzisiaj bezpieczeństwa w posiadaniu czy nieruchomości, czy też oszczędności. I nie zrozumcie mnie źle, nie mówię, że to jest coś złego. Ale pytanie jest, w czym pokładamy nadzieję? Co jest źródłem pokoju? Co jest źródłem nadziei w naszym życiu? Inne pytanie. Czy w obliczu chociażby tego wroga pokładamy właśnie tą nadzieję w, w tych oszczędnościach, czy w naszym Bogu, w tym, kim On jest i jaki On jest? Czy pokładamy nadzieję w Bogu, który ma moc, który nas kocha i który jest sprawiedliwy, tak jak czytamy. Kiedy pojawia się strach spowodowany wrogiem, do kogo, do czego uciekamy w naszym życiu? Czy sprawdzamy naszą sytuację, sprawdzając stan konta, stan naszych oszczędności? Czy sprawdzamy naszą sytuację, sprawdzając Boże Słowo i to, co ono mówi na temat tego, kim jest Bóg i kim my jesteśmy? Musimy pamiętać, że tak jak psalmista pisze, wszystko jest ulotne.
I że, że tak naprawdę nasze oszczędności w wyniku recesji mogą zaraz nie znaczyć nic, a, a jakiekolwiek nieruchomości posiadamy, w wyniku różnych rzeczy mogą stracić na wartości albo nie być do zamieszkania. I taka ciekawostka. Słyszałem, że, że w Hiszpanii w wyniku działania różnych gangów niektóre mieszkania stały się niemożliwe do zamieszkania i, i właściciele tych mieszkań w, po prostu stracili, stracili swoje, swoje posiadłości i, i nie mogą je w żaden sposób użyć. I nie, w żaden sposób nie neguję tego, jeżeli, jeżeli jesteście ludźmi, którzy dzisiaj oszczędzają, zabezpieczają swoją przyszłość, bardzo dobrze, mamy być rozsądni. Jeżeli posiadacie <laughs> nieruchomości, czy w Polsce, za granicą, bardzo dobrze i, i super. W żaden sposób tego nie neguję, ale opisuję, mówię o tym dlatego, żebyśmy zbadali swoje serce i zadali sobie pytanie, gdzie szukamy pokoju? Co jest naszą twierdzą, naszą ucieczką? Gdzie szukamy, że nawet teraz, kiedy myślimy o tej przyszłości, albo kiedy myślimy o relacjach z innymi ludźmi, którzy są, którzy są wrogo nastawieni do nas, co jest naszą ucieczką? Co jest naszą twierdzą? Czy to są inni ludzie? Albo czy to jest to, co posiadamy? Na koniec psalmu autor zapewnia nas, że Bóg jest Bogiem sprawiedliwym i że to On, a nie my, odda każdemu według uczynków. I oprócz zaufania Bogu, ten psalm również się odnosi troszkę poniekąd do tego, jak mamy traktować naszych wrogów. I Dawid w jasny sposób pokazuje nam, że nie mamy szukać zemsty i że mamy być łaskawi wobec tych, którzy są naszymi wrogami. I Dawid nie tylko nas zachęca do tego, ale też samemu tak postępuje. Bo wracając do jego historii z Absalomem, widzimy, że pomimo tego, że Absalom namówił lud Izraela do buntu przeciwko królowi i że Dawid nie pamięta Absalomowi, widzimy jasno w tym, co Dawid mówi, że Dawid nie pamięta Absalomowi wszystkich złych rzeczy i jego zdrady i przebacza mu. I nawet kiedy armia Dawida miała walczyć przeciwko, przeciwko oddziałom Absaloma, Dawid nakazuje swym dowódcom i czytamy w drugiej Samuela: ze względu na mnie z młodym Absalomem postępujcie łagodnie. A kiedy Dawid słyszy o śmierci swojego syna, jest zdruzgotany i mówi: Absalomie, synu mój, synu mój, kto by dał, bym ja umarł zamiast ciebie? Jak reagujemy, kiedy, kiedy wróg stoi u bram naszego życia? Kiedy nam grozi, źle życzy, zagraża twojemu bezpieczeństwu, a może po prostu cię rani? W jaki sposób reagujemy, kiedy ktoś wrogo nastawiony do nas? I też nie mówię tutaj o, o potencjalnej wojnie, ale jak reagujemy na co dzień, kiedy ktoś wrogo nastawiony do nas, kiedy ktoś jest, kiedy ktoś jest w jasny sposób wrog, wrogiem dla nas w naszym życiu. Jak reagujemy? W czym szukamy uciszenia?
Czy wylewamy swe serca przed Bogiem? Czy ufamy, że to do Niego należy moc? Że On nas kocha i że On jest Bogiem sprawiedliwym? Czy może szukamy uciszenia w działaniu? Może w szukaniu szukamy zemsty, zadośćuczynienia? Czy szukamy sprawiedliwości sami? Czy ufamy, że to Bóg jest sędzią sprawiedliwym? Może bardziej pokładamy nadzieję w drugim człowieku niż w naszym Bogu. I to w drugim człowieku szukamy bardziej oparcia niż w Bogu, który mówi o sobie, że jest twierdzą, skałą, opoką. W jaki sposób? I przykład życia Dawida to, to w jaki sposób nas zachęca do ufania Bogu wobec zagrożenia i jego też zachowanie wobec Absaloma. To jest dla nas naprawdę niesamowity przykład. To, jak okazuje mu miłosierdzie, mimo że Absalom go zdradził. To, jaką ma reakcję po śmierci swojego syna. Jest to dla nas przykład do naśladowania. I kiedy Dawid dowiedział się o, o zdradzie własnego syna, powiedział: ruszajcie i uchodźmy, bo inaczej nie uratujemy się przed Absalomem. Jego serce było pełne obawy i też jakby przeszedł do działania. A jednak ostatecznie widzimy w tym psalmie, jak bardzo on mówi o zaufaniu Panu Bogu, ale też jak bardzo okazuje łaskę swojemu wrogowi. Jest to piękny przykład dzisiaj dla nas, z którego możemy czerpać. Wierzę, że mając właściwą perspektywę na to, kim jest Bóg i wierząc, że On jest pełnym miłości, to co jest napisane w tym psalmie, ale też mocnym, że to do Niego należy moc i sprawiedliwym Bogiem, że On odda każdemu według uczynków, ale też co więcej, że On jest Bogiem, który obiecuje nam wieczność z Nim. I także, czyli mając właściwy obraz tego, kim jest Bóg, ale też mając właściwy obraz tego, kim my jesteśmy, kim nawet jest człowiek, czym jest ludzkie życie, że nasze życie jest tak ulotne, że inni ludzie są zawodni, że te bogactwa nic nie znaczą, są również ulotne. Więc mają właściwą, mając właściwą perspektywę tego, kim jest Bóg i mając właściwą perspektywę tego, czym jest to ludzkie życie, że ono jest ulotne, krótkie, że inni ludzie są zawodni, że te bogactwa nic nie znaczą, że są również ulotne. Mając tą właściwą perspektywę na to, kim jest Bóg i kim jest człowiek, możemy doświadczyć uciszenia naszej duszy, nawet w obliczu wroga.
A uciszenie tej duszy będzie wynikać właśnie z zaufania Bogu, który będzie naszą twierdzą podczas ataku. Więc kiedy wróg stoi u bram naszego życia, pamiętajmy, że to Bóg jest naszą twierdzą. Ludzie zawodzą, bogactwa przemijają, a moc i sprawiedliwość należą do Boga, który nas kocha. Dlatego możemy Mu ufać we wszystkich okolicznościach. Amen.